Warszawa nie jest symbolem skromności, jeśli chodzi o cały łańcuch i pajęczynę powiązań pomiędzy instytucjami publicznymi i spółkami, ponieważ radni Platformy Obywatelskiej z poziomu miasta, ale również dzielnic dorabiają dziesiątki tysięcy, nawet setki tysięcy złotych w spółkach miejskich, w innych instytucjach publicznych związanych z miastem stołecznym Warszawa bądź instytucjami, których kierownicze funkcje pełnią politycy Platformy Obywatelskiej P S L. Podamy Państwu, to podam Państwu kilka przykładów znanych choćby z ubiegłego roku. Wszyscy widzieliśmy, jak nieporadnie spółka M P W I K radzi sobie z gigantyczną awarią Czajki. Spółka M P W I K została zajęta przez polityków Platformy Obywatelskiej. Wystarczy spojrzeć na skład Rady Nadzorczej. Mówiłem Państwu o tym w tamtym roku. Jarosław Jóźwiak po dymisji w związku z aferą reprywatyzacyjną prosto na ciepłą posadkę do M P W I K. Również burmistrz Wilanowa, również szereg innych polityków Platformy Obywatelskiej tam się znalazło, a wszyscy, cała Polska widziała, jak rząd musiał ratować Warszawę przed tą falą nieczystości, która wpływała do Wisły, a nie władze miasta czy spółki, które, która niestety, można wprost powiedzieć, w sprawie tej awarii zawiodła. Ale kilka ciekawych przypadków można znaleźć wśród osób, które nie są tak prominentnymi działaczami Platformy Obywatelskiej, na przykład pan Dariusz Pastor, jest to przewodniczący Rady Dzielnicy Ursus. Okazuje się, że pan Pastor jest prezesem zarządu Warszawianki, dwieście czterdzieści trzy tysiące złotych zarobił w dwa tysiące osiemnastym roku. Zarządzał basenami w Warszawie. dwieście czterdzieści tysięcy złotych. Basenem Warszawianki. Porównując to do C P K, można powiedzieć, no wielka inwestycja, mamy basen w Warszawie, potrzeba gigantycznych nakładów, żeby pan Pastor mógł spokojnie wykonywać funkcję przewodniczącego Rady Dzielnicy Ursus. Pan Piotr Jaworski, radny dzielnicy Białołęka. Rafał Trzaskowski w kampanii mówił o tym, że będzie budował tysiąc pięćset mieszkań rocznie od dwa tysiące dwudziestego roku. Wiemy, że to nie nastąpi, że te plany są zdecydowanie przeszacowane i takich inwestycji nie będzie. Pan Piotr Jaworski, który powinien być odpowiedzialny za realizację tej obietnicy Rafała Trzaskowskiego, bo jest prezesem Towarzystwa Budownictwa Społecznego Warszawa Północ, odpowiedzialnym za inwestycje tego typu. Wynagrodzenie w dwa tysiące osiemnastym roku dwieście trzydzieści cztery tysiące dziewięćset sześćdziesiąt trzy złote trzy grosze. Kolejna osoba, kolejny radny Platformy Obywatelskiej, pan Tomasz Sieradz, jest radnym dzielnicy Ursynów. A gdzie jest zatrudniony? U kolegów z P S L-u w Wojewódzkim Urzędzie Pracy w Warszawie, jest tam dyrektorem. Zarobił, szanowni państwo, na tym stanowisku dwieście tysięcy złotych. To jest ta skromność, panie prezydencie Trzaskowski? Czy raczej to jest Bizancjum? Bo mówimy o szeregowych radnych, a nie o kluczowych postaciach warszawskiej Platformy. Bo kluczowe, jak widzimy, afery się ich nie tykają, co konsekwentnie mają funkcje w ważnych spółkach miejskich.